Znany kierowca rajdowy Leszek K. został oskarżony o kierowanie grupą przestępczą. Audi zaprezentowało przepiękną, limitowaną wersję ich modelu RS6, a Tesla musi skierować ponad 2 miliony samochodów na akcję serwisową. O tym m.in. porozmawiamy sobie w dzisiejszym zbiorze najważniejszych informacji ze świata motoryzacji, więc drogi widzu, rozsiądź się wygodnie i zapraszam na świeżutki odcinek Motonewsa. A zaczynamy sobie od dobrych informacji dla fanów Wielkiej Trójcy Motoryzacyjnej i programu The Grand Tour. Jeżeli ominęła Was ta wiadomość, to pojawił się trailer odcinka, w którym panowie odtwarzają trasę oryginalnego rajdu Dakar, poruszając się za kierownicą Jaguara F-Type'a, Astona Martina DB9 i Maserati Gran Cabrio, które widać, że zostały stosownie przerobione do takiej wyprawy. No i powiem Wam, że po obejrzeniu tego zwiastunu tak aż cieplej mi się zrobiło na serduszku, bo powiało takim starym, dobrym klimatem Top Geara. Także zapowiada nam się bardzo dobre motoryzacyjne kino, którego premiera będzie miała miejsce 16 lutego, czyli już w najbliższy piątek. A partnerem dzisiejszego Motonewsa jest innowacyjny dodatek do olejów silnikowych Nanol Power Plus T. Co ważne, Nanol jest jedynym dostępnym na rynku dodatkiem, który nie tworzy warstwy ceramicznej w układzie smarowania, a jego działanie opiera się przede wszystkim o aktywne nanocząsteczki miedzi, które działają w sposób ciągły i się nie zużywają. Nanol jest w stanie nawet trzykrotnie zmniejszyć tarcie w układzie smarowania silnika, dzięki czemu silnik będzie tracił mniej energii i ciepła powstającego w wyniku wewnętrznych oporów podczas pracy silnika. Oprócz tego, że silnikowi będzie po prostu łatwiej pracować z takim dodatkiem, to możecie jeszcze liczyć na takie rzeczy jak zmniejszenie poboru oleju w silniku, jeżeli takie oczywiście występuje, wyrównanie i zwiększenie ciśnienia na cylindrach, poprawa kultury pracy silnika, niższe zużycie paliwa czy odczuwalne zwiększenie mocy i momentu obrotowego. Nanol to stosunkowo świeży produkt na polskim rynku, natomiast w Skandynawii cieszy się on bardzo dobrą opinią, a jego skuteczność została potwierdzona badaniami. Także moi drodzy, link oraz wszystkie informacje macie oczywiście w opisie filmu. A teraz kilka słów na temat nowości od topowych marek produkujących hipersamochody i zaczynamy od marki, za którą stoi nasz ulubiony, przyjazny Szwed, czyli Christian von Koenigsegg. Koenigsegg ogłosił, że jeszcze w tym roku planują ustanowienie nowego rekordu prędkości dla produkcyjnego samochodu drogowego. Do wypełnienia tego misternego planu ma posłużyć im model jesko Absolut. Przypomnijmy, tą bestię napędza 5-litrowe podwójnie turbodoładowane V8, które generuje 1280 koni mechanicznych i 1600 koni mechanicznych na paliwie E85.
Przy współczynniku oporu powietrza na poziomie 0,278 i masie własnej 1290 kg Koenigsegg twierdzi, że będą w stanie tym samochodem osiągnąć ponad 500 km na godzinę. Przypomnijmy, że aktualnym, oficjalnym rekordzistą, jak chodzi o najwyższą osiągniętą prędkość, jest Koenigsegg Agera RS z prędkością 447 km na godzinę. Był oczywiście jeszcze przejazd Chirona Super Sport 300 Plus z prędkością 490 km na godzinę, ale jako że ten został przeprowadzony jedynie w jednym kierunku, to nie uznaje się go za oficjalny rekord. By sprawa była oficjalna, przejazd musi zostać przeprowadzony w dwóch przeciwnych kierunkach i później z maksymalnej prędkości z tych dwóch kierunków wyciągana jest średnia i w taki właśnie zgodny ze sztuką sposób Koenigsegg chce przeprowadzić swoje bicie rekordu. A druga marka hipersamochodów, o której dziś wspomnimy, to marka prowadzona przez tego przemiłego Włocha, czyli Horacio Paganiego. Pagani wrzuciło bardzo niewiele zdradzające zdjęcie ich nadchodzącego hipersamochodu, na które patrząc można wywnioskować bardzo niewiele, ale jedno jest pewne, to auto będzie bardzo długie. Długością najprawdopodobniej może dorównać McLarenowi Speedtailowi i skojarzenia, jakie pojawiają się jeszcze, to Pagani Codalunga, czyli ultralimitowane do zaledwie 5 sztuk auto tej marki. Pagani zdradziło coś jeszcze. Wrzuciło na swojego Instagrama film zatytułowany What's Your Favorite Music, w którym to możemy posłuchać ich nadchodzącego tworu. Przepiękne brzmienie wolnossącej V12. No coś pięknego w dzisiejszych czasach, gdzie królują elektryki, hybrydy i wykastrowane samochody o pojemności 2 litrów, usłyszeć wolnossące V12 to jest jak po prostu zobaczyć wilka czerwonego. A zaznaczę tutaj tylko, że populacja wilków czerwonych na całym świecie aktualnie wynosi jakieś 10 osobników, więc jest to niemała rzadkość. Dobra, skoro już weszliśmy na temat hipersamochodów, to jeszcze jedna fajna ciekawostka. Dom aukcyjny RM Sotheby's niedawno wystawił na sprzedaż Ferrari LaFerrari i jeżeli zastanawiacie się, co w tym nadzwyczajnego, to jest to fakt, że ten samochód posiada przebieg 14 km. Samochód z 2016 roku w przeciągu 8 lat od wyjechania z fabryki pokonał 14 km, co oczywiście oznacza, że ktoś go kupił wyłącznie w celu kolekcjonerskim i auto zostało utrzymane w absolutnie idealnym stanie technicznym. Co ciekawe, w 2021 roku Ferrari wymieniło baterię układu hybrydowego w tym samochodzie na gwarancji, mimo że, tak jak już bardzo dobrze wiecie, praktycznie przez cały czas ten samochód stał. Cena, za jaką auto jest oferowane, to 3 950 000 euro. I biorąc pod uwagę fakt, że jako nowy ten samochód kosztował jakieś 1 100 000 euro, Mówimy tutaj o przyroście wartości na przestrzeni 8 lat na poziomie 12 375 tysięcy złotych. Przeliczyłem to i wychodzi nam z tego plus 128 906 zł miesięcznie. No, jakby nie patrzeć, jest to całkiem uczciwa wypłata. Inwestycja myślę, że jeszcze lepsza. No i chyba wychodzi na to, że bogaci ludzie wiedzą, w co inwestować, aczkolwiek patrząc na to z drugiej strony, opierać się przez 8 lat pokusie jazdy Ferrari LaFerrari to też jest nie lada wyczyn. Ostatnio w mediach zrobiło się bardzo głośno o Leszku K., czterokrotnym rajdowym mistrzu Polski, wobec którego podobno wpłynął akt oskarżenia sugerujący kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Na liście zarzutów podobno oprócz kierowania grupą przestępczą znajdują się jeszcze takie rzeczy jak oszustwa podatkowe, fałszowanie dokumentów czy utrudnianie postępowania. Przede wszystkim jednak mówi się o wyłudzeniach VAT-u i akcyzy opiewających na kwotę jakichś 7 milionów złotych. Sam oskarżony odniósł się do sprawy i przekazał, że, tutaj cytując, wskazuje, że przekazane mediom informacje są nierzetelne i część zarzucanych mi czynów wskazanych w komunikacie prasowym nie znajduje potwierdzenia w treści przedstawionych mi przez prokuraturę okręgową w Krakowie zarzutów. O wniesionym akcie oskarżenia dowiedziałem się z komunikatu prasowego. Czyli Leszek K., myślę, że wszyscy bardzo dobrze wiemy, o kim tutaj jest mowa, twierdzi, że zarzuty, o których mowa jest w mediach, nie do końca są zgodne z stanem faktycznym. No i jakby nie patrzeć, jest to naprawdę gruba afera kręcąca się wokół świata polskiego motorsportu i gdyby coś nowego pojawiło się w tej sprawie, na pewno damy wam znać w Motonewsie. Audi pokazało ostatnio światu swoje nowe, limitowane do zaledwie 680 sztuk Audi RS6 Avant GT. No i przyznajcie, że ten samochód wygląda po prostu obłędnie. Auto dostało okleinę inspirowaną tą z kultowego Audi 90 Quattro IMSA GTO. Oprócz tego pojawiły się pionowe listwy w przednim zderzaku, nowy wkład wlotu powietrza, przeprojektowany splitter, nakładki na progi, nowe 22-calowe felgi i chyba robiące największą robotę karbonowe błotniki z wielkimi wylotami powietrza, dyfuzor z centralnie umiejscowionym odblaskiem i podwójne skrzydło tylnej klapy. Jako deserek oczywiście pojawiły się pewne zmiany mechaniczne. Auto krzesa teraz 30 koni mechanicznych i 50 N więcej, czyli generuje 630 koni mechanicznych i 850 Nm. Czas 0-100 to 3,3 sekundy, natomiast prędkość maksymalna 305 km na godzinę. Na koniec jeszcze cena. Cennik ma startować od jakichś 219 tysięcy euro, czyli od blisko miliona złotych, więc jakby nie patrzeć, jest to jakieś 300 tysięcy złotych więcej niż za zwykłą RS6. No ale kurczę, dawno już nie widziałem tak dobrze wyglądającej jakiejś limitowanej wersji samochodu, więc myślę, że za to inżynierom i projektantom z Audi należy się giga szacun. I jeszcze jedna kwestia. Audi w tym samochodzie na pewno zrobiło coś z wydechem, bo jak na absolutną serię brzmi naprawdę dobrze.
A w kwestii samochodów, które nie brzmią, czyli na przykład takich Tesli, słuchajcie, jest dobra beka. Tesla musi skierować blisko 2 200 000 samochodów na akcję serwisową z powodu zbyt małej czcionki wyświetlających się komunikatów na desce rozdzielczej. Mowa tu konkretnie o kontrolkach Brake, Park i ABS, które podobno są odrobinę mniejsze niż wymagają tego przepisy. Konkretniej rozchodzi się tu o jakieś 0,3 mm. Minimalnie podobno te ikony powinny mieć 3,2 mm, a w Tesli mają niecałe 3 mm. Amerykańska Agencja do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego po jakichś 12 latach, kiedy te samochody są oferowane na tamtejszym rynku, skapnęła się, że chyba coś jest nie tak. I z tego też powodu 2 193 869 Tesli będzie musiało przejść pewne poprawki. No, tyle dobrze, że wszystkie te kontrolki w Teslach pojawiają się na wyświetlaczach, więc najprawdopodobniej temat zostanie załatwiony po prostu za pomocą jakiejś tam aktualizacji systemu. No i myślę, że nie ulega to żadnej wątpliwości, że po tej aktualizacji wszystkie Tesle staną się 2, jak nie 3 razy bezpieczniejsze.
Are you sure about that?
I lecimy sobie dalej jeszcze z tematem samochodów nie wydających dźwięków. Pojawiło się nowe, a w zasadzie to odświeżone Porsche Taycan. Zmiany stylistyczne są oczywiście subtelne, jako że mówimy wyłącznie o faceliftingu. Zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że zmiany są niemalże niezauważalne. Pojawiły się jednak pewne zmiany, jak chodzi o osiągi. Nowy Taycan Turbo S będzie w stanie się rozpędzić do setki o 0,4 sekundy szybciej niż wersja przed liftingiem, co oznacza, że poliftingowy Taycan Turbo S rozpędzi się od 0 do 100 km na godzinę w 2,4 sekundy. 2,4 sekundy! Kurw! To auto teraz będzie mieć 952 konie mechaniczne, czyli niemal 200 koni mechanicznych więcej niż wersja przedliftowa. No i biorąc pod uwagę fakt, że jakiś czas temu głośno było o tym, że preprodukcyjny Taycan zrobił okrążenie na torze Nordschleife w czasie 7:07.55, czyli zaledwie 2 sekundy wolniej niż Rimac Nevera, który generuje blisko 2000 koni mechanicznych, no to myślę, że inżynierom ze Stuttgartu po raz kolejny należą się ukłony, bo efekt finalny naprawdę jest spektakularny. Wiecie pewnie bardzo dobrze, że tunerzy samochodów tacy jak Mansory, Novitec czy Techart bardzo często robią auta, które wyglądają co najmniej kontrowersyjnie po ich modyfikacjach. Mam wrażenie, że te firmy bardzo często oferują produkty dla osób, które po prostu chcą się wyróżnić. Natomiast jako że sama w sobie firma nie do końca ma pomysł, co mogłaby zrobić, to robi absolutnie wszystko bez żadnego wyczucia jakiegoś stylu i smaku. Ale niedawno firma Zacoe albo Zayco, nie wiem, whatever, nie mam pojęcia, jak to się wymawia, pokazała światu swój dedykowany bodykit do Ferrari 296 GTB. No i patrzcie na to. Jak na moje, to pokazali, że z pozoru niemodyfikowalny supersamochód da się przerobić tak, by wyglądał dobrze. Nakładki na błotniki, tylne błotniki zintegrowane z ducktailem. No, to po prostu wygląda spójnie, wygląda dobrze i wygląda przede wszystkim chyba agresywnie. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i za tydzień widzicie się w tym miejscu z Mateuszem. Nara!